I siemanko, siemanko, z tej strony pan Choinek. No i widzicie, że się przeprowadziłem. I bo tamtej wyspy były bez perspektyw i ja wolę na lądzie jednak mieszkać, bo się wody boję. I zrobiłem mieczyk i tutaj pana Creepera będę bił. I niczego się nie boję, jestem mężnym wojownikiem. No i super, super, dostałem nasionko. I to zasadzimy, potem będziemy mieli fabrykę różnych rzeczy. I tu sobie zrobiłem crafting table i zostaw łapkę w górę i suba na rozwój. I no, i tutaj są drzewka, tam jest świnka. I postanowiłem, że dzisiaj wybuduję domek. I ty się zapytasz, ty panie Choinka, a ty nie umiesz budować, a to się tutaj zdziwisz, to się zdziwisz. Bo jestem w sumie, zobacz, mam łopaty, mam mieczyk. No i zobacz, i pa jak robię tego creepera, i hop, i strefujemy tutaj, i się nie boimy. Ała, jednak się boimy. Ała, ała. Dobra, chowamy się jednak. Ała, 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 ała. I bolało mnie. I nie boimy się. Wracamy, wracamy na nowo. I halo, to ty jesteś?
Panie Choinku?
I, no.
Bo tam są potwory i ktoś mnie okradł.
I, a czemu nago jesteś?
No bo nie mam ubrań, bo mnie ukradli. Wszystko mi zabrali.
I jak to taki ci zabrał?
Potwory. Ja się boję, ja tam celuję, to jest następny.
Ojoj. I tam taki zielony jest. No, to...
Obronisz mnie?
No jasny, jasny, dawaj za mną, tylko ja mieczyk zgubiłem, chodź szybko. Dobra, idziemy szybko, musimy biegać. Ej, a jak ci na imię?
Ja jestem pani Jemiołka.
A, ładnie, jestem pan Choinek. A to widzę, że już fejmu trochę mam, wszyscy mnie znają.
Słyszałam o tobie, dlatego się udałam w tą stronę.
I super, dobra, ja mam mieczyk, zobacz, jestem mężnym wojownikiem. Na razie mam 1-1 z creeperami.
To chyba dobry wynik, czy nie?
I dobra, i chodź ci pomogę. I zrobimy tak, to jest drewno. Ja ci z tego drewna zrobię ekwipunek. Pa, tu jest taki stolik. Damy tu do stolika.
A co z potworami?
I zabijemy wszystkie. Jestem mężnym wojownikiem.
To dobrze.
No, dobra, i patyki.
A odzyskasz moje ubrania?
I w sumie to, czy takie potrzebne są?
Oczywiście, że są potrzebne.
No dobra. To ubrań. Dobra, mam mieczyk dla ciebie. Dobra, i gotowa?
Mhm.
I byłaś kiedyś na szermierce?
Nie.
Dobra, weź sobie ten mieczyk. Mamy taki sam. Dobra, to chodź, idziemy poszukać ubrań. Oj, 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 ty, zobacz, jest 1, 1, 1, 1, 1 i 1. A to kaktus jednak. Dobra, ale widziałaś, ile jest 1?
Mhm.
O,
Chyba z 10.
chyba z 10 1 jest, no. No i dobra, to robimy tak. Praca drużynowa.
Tam jest na wprost, jeszcze na wprost jest.
Gdzie? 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 Oj, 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 idzie do nas. O, topię się, ja się nie umiem pływać. A!
Idzie tu!
Dobra, i bigo, bigo. Robimy to wspólnie. A masz. A kyś.
Topcie!
O ku, ała, o, pan choinek, no, ała.
Choinku!
Zaraz będę. Dobra, biegnę, biegnę.
Choinku! Wszystko w porządku?
Tak, jest wszystko okej. Biegnę do ciebie. Byłem w szpitalu.
Masz mieczyk, przyniosłem ci.
Dobra, to rzuć mi.
Tu masz.
A gdzie masz drugi?
Tu.
Dobra, i to teraz tak. I tego pająka trzeba zabić.
Ale pokonałeś tego wybuchowego.
No, tylko mi wybuchł. Ała. I trochę mam obtartą kostkę. Ale to wiesz, i do wesela się zagoi. Masz chłopaka?
Nie.
No, no to tak jak mówiłem. I dobra. Musimy zrobić domek, bo nas biją tutaj. Umiesz mieć łopatę?
Umiem.
A masz łopatę? Ło, to chyba moja. Dobra, i to dobra, to ty kop tutaj.
Mhm. <laughs>
Tak o, po, tak kop, a ja kopię. Ała.
Oj, no, tu miałam kopać.
Ała, głowa mnie boli. Nie, ale to nie tego.
Nie chciałam cię uderzyć łopatą.
Nie tutaj, bo tu już jest tutaj, tu kop, tu.
Nie?
Na wprost i... Bo tu fundamenty będą.
To tu kopać?
Ta, tu kop. Tu od lewej do prawej. O, i lecisz, i już. Na akord jedziemy, raz, raz, szybciutko. No.
A ty co, nie pomagasz?
A, no dobra. Myślałem, że będę miał murzyna swojego. Dobra, muszę sobie łopatę zrobić. A ogólnie planujesz zamieszkać na wyspie tutaj?
Mhm.
A, no to tak. To jakieś zasady trzeba ustalić.
Nie wiem, czy wiesz, co to są zasady.
Opuszczasz deskę po sikaniu.
A, chcesz ze mną mieszkać? Odważnie. Ja jestem panem choinkiem, ja się niczego nie boję. Nawet konsekwencji. Zaraz lepsze kilofy zrobimy. Idę po cobblestone.
Ale tu są potwory!
Tiriri, tiriri.
Potwór idzie po mnie!
Dobra, już jadę pomóc. O nie! Dobra, i... Pa. I dwa. No i nie żyje. I z tych potworków lecą różne rzeczy. Ja dostałem to. Niam, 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 niam. No i gitara jest okej.
Łopata mi się rozwaliła.
No, dlatego idę zrobić lepsze, bo te są słabe, wiesz?
To rękami kopię.
Nie, nie kop rękoma. Ręcoma nie wolno.
Już kopię.
Nie kop.
Kopię.
Nie kop.
Kopię.
Nie kop.
Kopię!
Nie kop.
Będę kopać.
Ale ty asertywna jesteś.
A po co ja kopię?
I bo będziemy domek robić.
I potrzebna nam ziemia?
I no nie, ale potrzebne, żeby była płaska, a ziemia też się przyda do ogródka. I bo ja mam taką wizję, nie? Tylko ja nie wiem, czy zrozumiesz tą wizję. Chcesz, to ci wytłumaczę wizję.
No to dawaj.
I dobra, no to pa. I tutaj, jak patrzysz tam, no to tam i potem tu od lewej to tak zrobimy, żeby było dobrze. I to pociągniemy taki o, aż tak daleko. I jak to już będzie wszystko ten zrobione, to na górze będzie dach i od prawej będzie bardziej na lewo. Zrozumiałaś? O, dobra, to jeszcze raz. Widzisz tam? No to tam będzie tu. I tam, jak będzie tu, to pociągniemy od lewej do prawej, o, a tam, a i do góry będzie dach. Dobra, nieważne, ty jesteś od roboty fizycznej, ja jestem od myślenia, jestem pan choinkiem, ja umiem wszystko.
No dobra.
Dobra, ja zaraz kilof robię. Taki dobry już. Bo drewnianym to się nie kopie. Musisz uważać, bo tu pan lawa jest, wiesz?
Gdzie?
Tutaj, tu gdzie ja jestem, jest pan lawa.
No ja nie wiem, gdzie ty jest.
Jestem tam do tyłu od przodu.
Dyn, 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 dyn. I gram ze śmiercią.
Równo jest.
No.
Ale trawnik ty kosisz.
Ej, to nie, nie.
Tak.
I nie godzę się na takie traktowanie. <laughs> Haha, i co teraz?
No to co ty będziesz robił?
Ja będę myślał.
No dobra. Ale głodna jestem.
Dobra, masz tego. To może byśmy poszli coś zjeść.
To już by była randka.
No nie, bo ty stawiasz, nie? A randka to mężczyzna chyba stawia.
No właśnie.
A. Dobra, to chodź. Ja czasami mam tak, że myślę i mi się przegrzewa, wiesz? O, widzisz świnkę?
Widzę świnkę.
Pach. O. To dla ciebie.
Dzięki, zawsze chciałam dostać surową świnię.
I można podgrzać, wiesz? Tylko trzeba zrobić ognisko.
Lubię tatara.
Dobra, to chodź ci pokażę, jak ognisko zrobić, ho.
Zjadłam tatara.
Ho, chodź za mną, ci pokażę. Tu musisz wskoczyć.
To nie wygląda dobrze.
Nie, wskakuj, będzie ognisko. Tutaj i hopsa, jak do basenu, na główkę. <laughs> Haha, ognisko! Dzieci się cieszą. <laughs> I strollowana. Halo, pani Jemiołko, gdzie jesteś?
To nie było zabawne.
Ała! Ej, przepraszam.
To bolało.
Nie, no chodź, nie obrażaj się. O nie, o niestety, pani Jemiołka się chyba obraziła. No nic. Ja idę dalej budować domek, a tobie jak się podobało, to i zostaw łapkę w górze i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!